Dzisiaj burza, oberwanie chmury i znowu powódź w Rymanowie Zdroju. Idę tam na dół popatrzeć, co się dzieje. Zaraz zobaczymy. Niesamowite. W zeszłym roku to samo się tu działo. Nie wiem, czy mnie słychać dobrze przez ten szum. No woda. Podobnie. No, tak. Żywioł niesamowity. Mam informację, że w wiosce wyżej porwało jakiegoś pana. Niestety chyba się nie uratuje, więc taka niezbyt miła informacja.